Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Igor i witam Was w poradniku do O B S-a. Mój poprzedni poradnik zrobił gigantyczne wyświetlenia, ale był on przedstawiany na starej wersji O B S-a, przez co miał on dosyć dużo niedociągnięć. Poza tym jeszcze się tak dobrze na nim nie znałem, więc jakoś tak wyszło, że zrobiłem poradnik, ale nie wyczerpywał on tego O B S-a do końca. Jest to pierwsza część z trzech najprawdopodobniej części z poradników O B S-a. W kolejnych częściach będę Wam przedstawiał kolejno, jak zrobić autoduck na audio oraz jak nagrywać na różne ścieżki audio. Dzisiaj przedstawiam Wam ogólny poradnik do O B S. Dobrze, jesteśmy w O B S-ie, O B S dwa trzy kropka dwa kropka jeden. Jeśli nie mamy najnowszej wersji lub w ogóle O B S-a nie mamy, polecam go pobrać ze strony O B S project kropka com, link w opisie, i zainstalować go, chyba że chcemy używać innego O B S-a, dokładnie StreamLabs O B S, który umożliwia nam dodanie bezproblemowo dodatkowych rzeczy, tak jak powiadomienia o subskrypcji, donatach i tym podobne. Jednak jeśli mamy O B S-a, a nie wiemy, czy on jest najnowszą wersją, albo nie jest tą wersją, wystarczy, że wejdziemy w zakładkę pomoc i sprawdzimy dostępność aktualizacji. Ja nie mam dostępnych aktualizacji, czyli jest to najnowsza wersja O B S-a. Pamiętajcie, musicie mieć najnowszą wersję O B S-a, chyba że siedzicie jeszcze na O B S Beta, to polecam Wam pobrać zwykłego O B S. Yy, Kiedy otworzymy program, nie będziemy mieli żadnych tutaj ty-, z tych rzeczy, ponieważ to są moje już customowe ustawienia, nie chciałem ich kasować. Przede wszystkim co musimy zrobić, to nowy profil. Klikamy zakładkę profil, nowy. Nazywamy sobie, na przykład ja tutaj zrobię poradnik. Tworzymy nowy profil, zatwierdzając OK. Tutaj w tej chwili będziemy mogli zrobić customowe ustawienia, przez to od razu się w nie zagłębmy. Wchodzimy w zakładkę ustawienia i wychodzi nam, y, cały profil ustawień. Na, na początku polecam Wam zmienić motyw, y, z bodajże system na dark, co jest o wiele milsze dla oka. I tutaj automatycznie sprawdzaj dostępność aktualizacji, jeśli nie macie, y, zaznaczonej, polecam Wam zaznaczyć. I teraz tak, y, dla jakiej, y, dla jakiego celu będziecie używa-, używać O B S-a? Czy będziecie używać O B S-a do nagrywania, czy do streamowania? Jeśli będziecie używać go do streamowania, polecam Wam tutaj, y, zmienić właśnie, y, wejść w zakładkę stream, zmienić serwis, na jaki, który, na który będziemy chcieli streamować. Na przykład my chcemy streamować na serwis YouTube. Potrzebujemy do tego tutaj jakiś klucz strumienia, ale zaraz, skąd go wziąć? Klucz strumienia do YouTube'a możemy wziąć z studia twórców, wchodząc w zakładkę inne funkcje oraz transmituj na żywo teraz. W tej chwili zostaniemy przekierowani do panelu naszej transmisji na żywo.
I tutaj na samym dole, dole mamy klucz strumienia. Wciskamy pokaż, kopiujemy go i wklejamy go tutaj. Podobne jest z Twitchem, jednak w przypadku Twitcha możemy połączyć od razu konto z O B S-em, co nie polecałbym za bardzo, albo użyć klucza strumienia. Jak go znaleźć? Wystarczy wejść w Twitch, zakładkę ustawienia i tutaj powinna być opcja kanał i filmy. I tutaj mamy klucz transmisji. Oczywiście kopiujemy go, ale przede wszystkim nie pokazujcie nikomu swojego klucza transmisji, ponieważ zwyczajnie ktoś będzie mógł streamować na, was, na wasz kanał. Dobrze, mamy to ustawione. Jednak potrzebujemy ustawić to, co dokładnie chcemy, żeby było pokazywane. Wchodzimy w, tej, w tym momencie na wyjście. No i o Jezu, ile opcji. No właśnie nie jest ich za dużo, przez to od razu zmieniamy tryb wyjścia z prostego na zaawansowany. Zwyczajnie ułatwi to nam yy, dostosowywanie własnych opcji streamingowych i nagrywania. I tak, w zakładce streaming, w, przy, w przypadku kiedy chcemy streamować, wybieramy encoder. Encoder, czyli coś takiego, czyli na czym y, będzie przetwarzany cały obraz. X dwieście sześćdziesiąt cztery to jest kodek procesorowy, czyli będziecie, wszystko będzie wykonywane na procesorze. Zalecam to włączyć, jeśli macie dosyć dobry procesor powyżej i piątki lub Ryzena piątki trzeciej generacji. W przeciwieństwie, jeśli macie kartę graficzną z serii tysiąc Nvidia co najmniej, polecam Wam zaznaczyć Nvidia N V E C H dwieście sześćdziesiąt cztery New. N V E C odciąża nasz procesor z generowania klatek dodatkowo do O B S-a, co pozwala nam na uzyskanie większej wydajności. Typ przepustowości zostawiamy C B R i przepływowość bitrate. Bitrate, czyli na stronie zalecane ustawienia kodowania, link w opisie, mamy przedstawione. Jeśli chcemy streamować w Full H D, to powinniśmy użyć dla trzydziestu klatek na sekundę osiem megabajtów na sekundę, czyli osiem tysięcy kilobitów na sekundę. Lub yy, jeśli chcemy streamować w sześćdziesięciu, czterdziestu lub pięćdziesięciu klatkach, powinniśmy użyć dwanaście megabajtów na sekundę. Megabitów, przepraszam. Czyli w-, wpisujemy tutaj sobie najlepiej, yy, dwanaście kilobitów na sekundę. dwanaście tysięcy, przepraszam. I tutaj tak, profil usta-, ustawień. Jeśli mamy bardzo dobrą kartę lub bardzo dobry procesor, możemy sobie ustawić na niskie opóźnienie jakość. Wtedy będziemy mieli bardzo niskie opóźnienie i dobrą jakość. A w moim przypadku ja sobie uzna-, nazna-, zaznaczam najlepsza wydajność. To robi to, że film wygląda słabo, ale jest, ale procesor i karta graficzna nie są zuż-, zużywane tak mocno. Profile high, no i to wszystko zostaje. Y, W przeciwieństwie, jeśli jesteśmy na X dwieście sześćdziesiąt cztery, tak samo wpisujemy tutaj dwanaście tysięcy, jeśli chcemy streamować w Full H D, sześćdziesiąt klatek na sekundę, ale ustawienia obciążenia, jeśli mamy im słabszy procesor, tym musimy ustawić Wyższy tak jakby mm, preset. W moim przypadku to powinno dobrze działać na very fast, a u Was, jeśli macie dobry procesor, powinniście zejść coraz, coraz to niżej, aż tak, dopóki nie będziecie tracić tutaj klatek na sekundę. W nagrywaniu tak naprawdę możemy ustawić to samo. Yy, jednak trzeba zaznaczyć format nagrywania, jeśli chcemy nagrywać w, w E F L V, no to proszę ja Was bardzo, ale ja bym nagrywał w M P cztery jednak. I encoder, możemy użyć encodera streamu, czyli tych samych opcji, które ustawiliśmy w streamie, ale w moim przypadku na przykład będzie to, y, tutaj osiemnaście tysięcy kilobitów na sekundę, y, bo wiecie, jakość wideo będzie lepsza, no i profil ustawień jakość. No i tutaj wszystko zostawiamy. Najlepiej ustawić sobie ścieżkę pliku swoją, w moim przypadku to jest na, na dysku C. Najlepiej ustawić to sw-, na swoim prywatnym dysku, tam gdzie chcecie, żeby to się zapisywało w tamtym folderze. Kolejną ważną opcją jest dźwięk. Tutaj ustawiamy, z czego dokładnie nas będzie słychać, na przykład wtedy, kiedy mamy kilka mikrofonów, na przykład ze słuchawek, mikrofon na U S B, plus jeszcze mikrofon na przykład z kamerki. Oraz ustawiamy, jakie urządzenia audio będą przechwytywane. Ja to mam troszeczkę bardziej zawilne niż wy, przede wszystkim mikrofon audio. Trzeba wybrać swój główny mikrofon. Ja tutaj mam w moim przypadku U S B Sound Device. Urządzenie audio. Tutaj mamy pierwsze urządzenie audio, to naj, naj, powinny być głośniki i na tym powinno się skończyć. Yy, I tu powinno być najbardziej albo domyślne, albo wyłączone. Tu albo domyślne, albo wyłączone. Jednak ja mam troszeczkę inaczej, ponieważ ja mam wszystko rozdzielone na oddzielne ścieżki, z czego sami możecie widzieć, że mam dźwięk Discorda, dźwięk główny i mikrofon. Tutaj jeszcze można ustawić, y, skróty klawiaturowe, aby wyciszyć rzeczy, to tam nie, niezbyt ważne. Tutaj jeszcze można mierniki, czyli te mierniki tutaj ustawiać, żeby pokazywały nam poziom szczytowy lub rzeczywisty poziom, ale to jest większe użycie procesora, czu-, czas zanikania, no i takie tam rzeczy, ale ta sekcja tutaj urządzenia jest najważniejsza. W obrazie możemy ustawić naszą rozdzielczość, w jakiej chcemy nagrywać. Rozdziel-, rozdzielczość bazowa jest to, y, rozdzielczość naszego ekranu, a rozdzielczość wynikowa to jest rozdzielczość, w której chcemy streamować lub nagrywać. W naszym przypadku to jest Full H D. I tak, filtr skalujący. Najlepiej ustawić, yy, Bilinear, bo jest on zwyczajnie według mnie naj-, najlepszy, najszybszy po prostu, najmniej zabiera, ale obraz jest rozmazany wtedy, kiedy, yy, skalujemy obraz lub po prostu mamy duże obciążenie procesora. I tak, wartości F P S, czyli tyle, tyle ile chcemy nagrywać. Tutaj cał-, naj-, najlepiej zaznaczyć ułamkowe wartości F P S. Tutaj na przykład wpisać sześćdziesiąt, jeśli chcemy nagrywać w sześćdziesięciu F P S-ach lub trzydzieści, jeśli chcemy nagrywać w trzydziestu F P S-ach. W moim przypadku to jest sześćdziesiąt. W skrótach klawia-, klawiszowych możemy ustawić wszystko, tak naprawdę szybkie przejście, wszystkie przy-, przejścia pod każdy skrót, shortcuty i tym podobnie. Mi to zwyczajnie nie jest potrzebne, bo mam dwa monitory i mogę szybko sobie wszystko przełączać. W ustawieniach zaawansowanych możemy sobie zaznaczyć priorytet procesu. Nie wiem, czy to cokolwiek daje, bo według mnie nic. Możemy tutaj sobie zmienić, yy, renderowanie. W moim przypadku nie mogę tego zmienić. Yy, przypisane I P, włączyć sk-, skróty klawiszowe, coś tam, coś tam. E, akcele-, to trzeba włączyć akcelerację sprzętową w pluginie przeglądarki, bo to jest całkiem przydatne. Dobrze, w każdym razie, jeśli mamy już ustawienia wszystkie skonfigurowane pod nas, klikamy zastosuj, klikamy OK. Teraz możemy przejść do robienia scen. Wy jak otworzycie pierwszy raz ten program, będziecie mieli tylko jedną scenę, przez to od razu najlepiej ją dodać. Nazwijmy ją, nie wiem, poradnik. I sami widzicie, ja też mam tutaj customowe przejścia zrobione, efekty przejścia scen. Wy najprawdopodobniej będziecie mieli cięcie, czyli po prostu proste przejście. No jakby wam to pokazać, udostępnię wam ekran. O, i jest takie przejście zwykłe. Yy, zanikanie to jest po prostu takie łagodne przejście. I w tym przypadku, jeśli chcemy na przykład zmienić tutaj czas trwania, to możemy to zmienić, albo jeśli dodać nasz efekt, to właśnie tutaj, yy, klikając ten plusik możemy dodać na przykład Stinger. A Stinger to jest właśnie to, że doda-, dodajemy własne, tak jakby przejście, animację, w moim przypadku animacja taka. Jeśli nie mamy żadnych źródeł, klikamy po prostu plus i możemy na przykład dodać, yy, od razu przechwytywanie ekranu. W tej chwili możemy wybrać ekran, który prze-, chcemy przechwytywać. W moim przypadku jest to ekran pierwszy. I w tej chwili tak naprawdę możemy już przechwytywać ekran, wystarczy, że naciśniemy rozpocznij nagrywanie. I tak, kiedy mamy przechwytywanie ekranu, możemy dodać na przykład, y, kamerkę. Mm, jest to przechwytywanie, y, jest to urządzenie do przechwytywania wideo. W tej chwili możemy kamerka dwa, kamerka, ok, niech będzie. I w tej chwili wybieramy naszą kamerkę, którą chcemy. Y, najlepiej zaznaczyć rozdzielczość, typ F P S własny. Tutaj najlepiej wszystko do siebie, yy, podopasowywać na trzydzieści F P S-ów.
Format wideo i tutaj powinna mi się kamerka załączyć, jednak mam już aktywne źródło, przez to zmienię te źródło na aktywne źródło, czyli usunę to delete'em, tak chcę usunąć, dodam urządzenie do przechwytania, istniejące kamerka i w tej chwili mnie widzicie na kamerce mojej. Możemy ją zmniejszyć na przykład. Możemy ją zmniejszyć, no na przykład tak, ciągnąc za ten róg, albo za, za górę, albo za ten róg, za każdy róg. Jeśli chcemy yy, niestandardowe właściwości dodać, wystarczy, że z shiftem przytrzymamy i w tej chwili możemy ją rozciągnąć, albo tak rozciągnąć, a kiedy naciśniemy na ten, ten tutaj wraca nam do y, właściwości standardowych. Możemy tak zostawić. Jeśli chcemy ją przyciąć, wystarczy nacisnąć, przytrzymać Alta i przesunąć jakiś z rogów. Możemy przyciąć ją na przykład w ten sposób i możemy ją w ten sposób zostawić. Aby przechwytywać grę, wystarczy wejść w dodaj, przechwytywanie gry. OK. Jeśli mamy aktywną grę, możemy na przykład przechwytywać konkretne okno i wybrać, co chcemy dokładnie przechwytywać. Możemy na przykład przechwytywać Audacity, ale to mi się wydaje, że się nie uda właśnie. Przez to to możemy sobie usunąć. Lub dodaj przechwytywanie okna i w tym przypadku sami widzicie, yy, możemy sobie GeForce Experience chyba nie możemy za bardzo przechwycić, więc yy, lepiej się tym nie bawić, ale jakbyśmy mieli więcej programów, to byśmy mogli przechwytywać te rzeczy. O B S ma również funkcję nakładania filtrów na wideo oraz audio. Co to oznacza? Na przykład klikając tutaj taką zębatkę koło mikrofonu, możemy przejść na przykład do filtrów. I tutaj mam ich dosyć sporo, to prawda. I to jest w ogóle materiał na oddzielny film, ponieważ to są wtyczki V S T. Mogę wam podlinkować poradnik w karcie teraz tutaj na górze, bodajże w prawym górnym rogu. Ym, Z tego poradnika ja tutaj korzystałem i z tego poradnika ja się wzorowałem. Jednak wy najprawdopodobniej tego nie będziecie mieli, chyba że macie zainstalowanego Reapera, wtedy będziecie je mieli najprawdopodobniej. Ale można tutaj dodawać na przykład bramkę szumów, ekspander, kompresor, limiter, yy, poziom tłumienie hałasu, no i wtyczkę ja mogę tylko dodać V S T, więc za pomocą tego na przykład można bramkę szumów yy, sobie yy, dodać. Bramka szumów działa w ten sposób, że jak nic nie mówimy, po prostu odcina nam pewne poziomy powyżej tego levelu. No i tutaj próg odcięcia dwadzieścia pięć decybeli.
Wyłączę sobie nawet usuwanie szumu. W tej chwili na tych, y, tutaj wskaźnikach widzicie, że jak nic nie mówię, to spada do zera tak naprawdę, a bez bramki szumów, bez usuwania szumu sami widzicie, że nie spada, więc to jest taki usuwanie szumów, ale takie bardziej ułomne. Można jeszcze dodać kompresor, ale kompresor tutaj jest troszeczkę słaby, ale tutaj kompresor będzie przydatny do robienia autoduckingu, co już nie w dzisiejszym filmie. Również na obraz da się na przykład nakładać filtry, na przykład na kamerkę można nałożyć filtr, można nałożyć filtr audio i wideo, czyli te same efekty, co my tu mieliśmy, oraz można nałożyć kilka fajnych efektów, na przykład kluczowanie koloru. Niestety ja tutaj za sobą nie mam green screena, a green screen jest dalej, a poza tym i tak bym go nie wykluczował, bo jest y, słabe oświetlenie na mnie, ale tutaj na przykład mamy y, korekcję kolorów, możemy troszeczkę sobie y, gammę zwiększyć, możemy ostro przesadzić, y, możemy sobie kontrast zwiększyć, co daje nam lepszy film look, troszeczkę jasność podboostować, nasycenie możemy też ostro przesadzić i wtedy się dzieje no nie, nie fajnie. Przesunięcie barwy, do tego nie, nie polecam wam robić, bo sami widzicie, co, co, co się dzieje. Można też nadać wyostrzenie delikatne, co jest dosyć ciekawe, podbija nasze detale, ale jak przesadzimy zbyt mocno, no to sami widzicie, że wszystko robi się takie przeostrzone, więc delikatnie z tym. I według mnie to już wszystko na ten poradnik. Jeśli się spodobał, zostawcie łapkę w górę. I co? Miejmy nadzieję, że zobaczycie kolejne poradniki z tej serii. Ja się z wami żegnam, więc do zobaczenia, trzymajcie się na razie. Elo.